Jest też Alfa i jej walory, że ona nas zaprasza do ewangelizacji, do tego, co jest istotą Kościoła. Tak? My tu często zapominamy o tym, że Kościół jest po to, żeby iść, żeby ewangelizować i żeby czynić uczniów, a, a my o tym niejednokrotnie zapominamy.
Tak.
Alfa nam o tym przypomina, ponieważ yy, też takim, że tak się wyrażę, końcowym efektem Alfy jest to, że wielu z ludzi chce się zaangażować dalej, chce, chce robić podobne rzeczy, bo się nauczyli, bo widzieli, jak to się dzieje.
Tak jest.
Nie wszyscy mogą głosić, nie wszyscy mogą opowiadać dowcipy z takim przekonaniem, ale inni mogą posprzątać, mogą poustawiać ławki, ugotować coś, mogą przywitać, mogą milczeć, czyli modlić się w grupach.
Mogą przywitać w drzwiach, ładnie się uśmiechnąć. Tak jest. Mhm.
Więc każdy może się tu odnaleźć, stworzyć taką ekipę, która właśnie służy ewangelizacji.
Tak.
I to jest niesamowite, bo to ciągle to narzędzie jest w, w ruchu i zaprasza nowych.
Tak.
I to, to jest też fenomen właśnie kursu Alfa.